Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś zajmiemy się rozwiązaniem tajemnicy, jaka była największa operacja finansowa, jeśli chodzi o koszt sprowadzenia jednego zawodnika do klubu Premier League, bo od kilku lat możemy słyszeć, że kluby zwariowały i wydają coraz więcej, ale czy to na pewno jest prawda i czy w przeszłości kluby nie były bardziej rozrzutne niż dziś? Zapraszam do przesłuchania. Bo jeśli chcielibyśmy rozmawiać o samych kwotach, to wystarczy wejść na Transfermarkt, posegregować ceny, jakie zapłaciły kluby Premier League i dowiadujemy się, że wygrywa Enzo Fernandez przed Jackiem Grealishem i Declanem Rice'em, a w pierwszej dziesiątce mamy trzy transfery Chelsea i United, dwa City i po jednym Arsenalu oraz Liverpoolu, a ja uważam, że warto tutaj przyjrzeć się pod trochę innym kątem. Jednym ze sposobów znanych już wykorzystywanych wcześniej jest obliczanie inflacji i siły nabywczej pieniądza i w takim wypadku wygrałby Jack Grealish, za którego City zapłaciło sto siedemnaście milionów w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i obecnie byłaby to kwota ponad stu czterdziestu milionów. Zaraz za nim mielibyśmy Pogbę, który przychodził do, do United, Lukaku do Chelsea, a dopiero następnie Enzo, Rice'a i Caicedo, czyli najnowsze transfery, jakie znamy. Później po raz drugi mielibyśmy Lukaku, który tym razem przechodził do United, Van Dijk'a, Maguire'a, a całą dziesiątkę chlubnie zamyka nam Antony, którego kwota dziś wynosiłaby ponad sto pięć milionów. I w takim wypadku w pierwszej dziesiątce mielibyśmy cztery transfery United, trzy transfery Chelsea, po jednym City, Arsenalu, Liverpoolu, a ciekawostką byłby fakt, że pierwszą postacią, która przebiła barierę stu milionów euro, która działa na wyobraźnię ludzi, jest nieznajdujący się w tej pierwszej dziesiątce Angel Di Maria, przechodzący z Realu Madryt do United. Należy nadmienić, że zastosowałem metodologię, że kluby Premier League płacą za swoich zawodników w funtach i tak się rozliczają księgowo, bo jeśli tego byśmy nie zrobili, to rekord stu milionów został pobity dopiero przez Kevina De Bruyne rok później. I choć metoda ta daje nam pogląd na to, ile dziś warte były dane transfery z przeszłości, to uważam, że nie bierze ona pod uwagę jednego czynnika, jakim jest rozwój piłki nożnej, samej ligi Premier League i tego, jak kluby ekonomicznie zwiększyły swoją pozycję w ostatnich trzydziestu latach. Dlatego ja uznałbym, że najlepiej byłoby spojrzeć na to całościowo, jaką skalą była operacja sprowadzenia danego gracza w tym okresie, jeśli chodzi o przychód całej ligi, jaki wygenerowały kluby w niej występujące. Bo wydaje mnie się, że nie sposób jest nie zauważyć, że inaczej będzie wyglądał wydatek rzędu stu milionów funtów, jeśli wszystkie kluby generują ponad sześć miliardów, a wtedy, kiedy generowały one łącznie około trzystu milionów. I dlatego zapraszam Was dziś na moją dziesiątkę największych operacji finansowych, jeśli chodzi o transfery przychodzące w historii Premier League. Muszę tylko nadmienić, że kwoty, które zapłaciły kluby, będą podane w euro, a kwoty, które dziś byłyby wymagane do przeprowadzenia takiego transferu, będą w funtach, bo takie były moje bazy do przewalutowania i byłoby to bardziej przejrzyste.
I w ten sposób możemy się dowiedzieć, że dziesiątym najdroższym transferem w historii Premier League był Michael Essien, który w dwa tysiące piątym roku za trzydzieści osiem milionów euro dołączył z Lyonu do Chelsea. Stanowiło to wówczas dwa i trzy dziesiąte procent budżetu ligi, czyli dzisiaj sto czterdzieści milionów funtów. Zaraz przed nim mamy Rio Ferdinanda, który za dwadzieścia sześć milionów opuścił w dwutysięcznym roku West Ham na rzecz Leeds United i było to dwa i cztery dziesiąte procent budżetu ligi. Dziś około stu czterdziestu siedmiu milionów i minimalnie wyprzedza go legenda Chelsea Didier Drogba, który przeszedł do Londynu z Marsylii w dwa tysiące szóstym roku za trzydzieści osiem i pół miliona i dziś byłoby to sto czterdzieści dziewięć milionów funtów. I teraz mocno musimy cofnąć się w czasie, bo w dziewięćdziesiątym piątym roku z Newcastle na Old Trafford przenosił się Andy Cole. I co prawda kwota dziewięć i pół miliona dziś wygląda dość śmiesznie, ale wtedy był to dokładnie taki sam procent budżetu ligi, czyli sto czterdzieści dziewięć milionów dzisiaj. Następnie mamy jego kolegę z napadu Dwighta Yorka, który w dziewięćdziesiątym ósmym roku już za dziewiętnaście milionów i ponad dwa i pół procent budżetu całej ligi przeniósł się również do United z Aston Villa i byłaby to dzisiaj kwota ponad stu pięćdziesięciu sześciu milionów funtów. I kiedy poruszany jest temat wielu top transferowych w historii Premier League, każdy będzie wymieniał Andrija Szewczenkę, a na naszej liście znajduje się on na piątym miejscu, bo kiedy Roman Abramowicz zapragnął napastnika Milanu na Stamford Bridge, nie zawahał się zapłacić za niego prawie czterdzieści sześć milionów, co było równowarte z dwa i sześć dziesiątych procent budżetu całej ligi i dziś byłoby to sto sześćdziesiąt milionów funtów. No, czy było warto, to chyba wszyscy już z perspektywy czasu wiemy. I na miejscu czwartym mamy zawodnika, który jako pierwszy dobił do bariery trzech procent budżetu całej ligi, jeśli chodzi o jego opłatę transferową, bo kiedy w dwa tysiące pierwszym roku transfer z Lazio do Manchester United Juana Sebastiana Verona dochodził do skutku, wszystkim wydawało się, że będzie to strzał w dziesiątkę, który historia brutalnie zweryfikowała, no ale zapisał się on niebotyczną kwotą, którą dziś ocenialibyśmy na sto osiemdziesiąt osiem milionów funtów. I teraz nazwisko, które pewnie kojarzy mniejsze grono ludzi, bo Stan Collymore to zawodnik, który w dziewięćdziesiątym piątym roku zamienił za trzynaście milionów Nottingham Forest na Liverpool. Dziś byłoby to ponad sto dziewięćdziesiąt jeden milionów i sami musicie przyznać, że pewnie szerszemu gronu kibiców Premier League nie jest to tak znany zawodnik, a kwota może trochę szokować. Szczególnie kiedy zestawimy ją z następnym zawodnikiem, który zajmuje drugą pozycję na naszej liście i transferem rok później w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku za osiemnaście milionów i trzy i trzy dziesiąte procent budżetu całej ligi, co dzisiaj stanowiłoby dwieście jeden milionów i jest to transfer z Blackburn Rovers do Newcastle Alana Shearera, czyli najskuteczniejszego napastnika w historii całej ligi.
Więc kto jest postacią numer jeden? I jest to Rio Ferdinand, który już wcześniej był na tej liście i jest jedynym zawodnikiem, który w tym top dziesięć znajduje się dwa razy, bo w dwa tysiące drugim roku Leeds znudziło się naszemu obrońcy i zapragnął on występów na Old Trafford, których włodarze zdecydowali się zapłacić za niego czterdzieści sześć milionów w dwa tysiące drugim roku i było to minimalnie więcej, jeśli chodzi o procenty, niż transfer numer dwa Alana Shearera. Dziś byłoby to ponad dwieście jeden i pół miliona funtów i dwieście czterdzieści jeden milionów euro, licząc po obecnym kursie, co oznaczałoby, że byłby to zdecydowanie najdroższy transfer nie tylko w Premier League, ale i na całym świecie, pobijając nawet Neymara, gdybyśmy uznali jego transakcję za pełnoprawny transfer. I jeśli wzięlibyśmy pod uwagę zwycięzców tych pierwszych kategorii, o których wspominaliśmy, czyli Enzo Fernandeza oraz Jacka Grealisha, to w momencie dokonywania tych transferów nie byli oni nawet blisko tej sfery trzech procent budżetu całej ligi. Enzo kosztował jeden i sześć dziesiątych, a Jack Grealish jeden i osiem dziesiątych. I to pokazuje, że tak naprawdę mimo krążącej opinii o tym, jak rozrzutne stały się kluby i jak lekkomyślnie planują swoje budżety oraz wydają potężne kwoty transferowe, to takie transfery przeprowadzane były już wcześniej, tylko po prostu kwestia skali i tego, jakie zarobki weszły do futbolu, ograniczają nasze spojrzenie na to, jakie transakcje były przeprowadzane w przeszłości. I oczywiście traktujcie to jako ciekawostkę, bo trzeba byłoby też brać pod uwagę ilość takich prowadzonych transferów, tego, że kadry stały się coraz szersze i tego, jak to ogólnie odnosi się do sytuacji ekonomicznej kraju oraz ludzi, pensji minimalnej, pensji średniej, ale tak naprawdę chodziło tylko o to, żeby wskazać, na jaką skalę zawsze rozwijała się Premier League i jak kluby chętnie inwestowały w lokalnych bohaterów, żeby przyciągnąć widownię, osiągnąć sukcesy i zbudować swoją pozycję na przyszłość. Zawsze potrzebne były do tego pieniądze, czy to trzydzieści, czy dwadzieścia, czy dziesięć lat temu, czy to będzie za kolejne dziesięć lat. A ja dziękuję Wam za wysłuchanie, za dzisiaj życzę miłego dnia. Jeśli macie ochotę, zostawcie subskrypcję, bo trochę osób nam ostatnio na kanale przybyło i bardzo mnie to cieszy. Pozdrawiam, życzę Wam miłego dnia.